Witamy ze wspólnego gołębnika Polish Masters. Dzisiaj mamy 12 października 2021. Zagościł u nas kolega Sławek Łada. Przyjechał do nas odebrać drugą nagrodę z finału, to jest auto. Sławek też miał, tak jak dobrze wiecie, pierwszego asa na naszym gołębniku, trzeciego asa. No i ten gołąb, który był też tym pierwszym asem, zameldował się dziewiąty z finału. Serdecznie gratuluję wygranej, naprawdę gołębie na to sobie musiały zapracować. Finał był wymagający, lot trzeci też był bardzo wymagający, nawet chyba trudniejszy niż ten finał. Naprawdę gołębie się wykazały. No nie jest to przypadek, tak? I tym bardziej z tego, co tam widziałem, to są gołębie no, z tej samej rodziny, tak?
To są rodzina ta sama, dokładnie.
Które na to pracowały. Może coś więcej o tych gołąbkach byś powiedział, jak to tam wygląda.
To są z Deklaków po samicy od Wernera Gokla, którego pozdrawiam serdecznie. Jego gołębie mam od 2011 roku. Lotuję gołębiami już 13 lat. Także podstawa u mnie Werner Gockel gołębi. Wiadomo, deklaki z Dortmundu mam. Teraz przy okazji tam jeszcze takiego znajomego, to nawet z Polski dwa kupiłem. Od Gintera Prange mam też gołębie tam od Klasa i tak dalej. Także musimy to gołębie, jak się mówi, no nie są takie przypadkowe, także tam to ode mnie by było wszystko, nie?
No dokładnie, tak jak... Tak, tutaj mówię, finał był 400, prawie 50 km. Nie tylko te gołębie robiły jakąś robotę, zdobywały konkursy na krótkich lotach, ale tak samo udowodniły to na dłuższym dystansie. Mocno wiało, myśleliśmy naprawdę, że tych gołębi mało przyleci, ale no jednak jak jest dobry materiał, no to nawet przy spartańskich, ciężkich warunkach dobry materiał no po prostu daje radę, tak?
Nie, no z tych dwóch asów nawet jeden był pierwszy, nie?
No tak, tak. A właśnie, już z tych dwóch właśnie, z pierwszego i trzeciego asa, któryś gołąb był już pierwszy z któregoś lotu konkursowego, tak?
Ja.
No mówię, dlatego to nie ma tutaj przypadku.
Nawet
Dokumenty już mamy od samochodu, wszystko podpisane. Ja tylko wręczam kluczyk. I co, i chyba się widzimy na edycji 2022.
za rok.
Może dwoma samochodami dojedziesz.
No, ja tam podziękowanie w imieniu mojej żony. <laughs> Żona będzie się cieszyła. Ja jeszcze tak jak mówiłem na moim raz filmie, tu z 2 tygodnie temu. W życiu jeszcze nie miałem nowego samochodu, ale w sumie w domu to i tak w rodzinie zostaje. Żona będzie miała moja drugi nowy samochód, a ja jeszcze nie. Muszę za rok.
Na drugi rok zarobię.
Walczymy za rok.
No.
Pozdrawiamy wszystkich, dobry lot.